Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami jednym wersetem, który też wczoraj rozważaliśmy w czasie naszego studium biblijnego w zborze. Werset pierwszy z 7 rozdziału drugiego listu apostoła Pawła do Koryntian. Werset, który brzmi tak. Mając zatem takie obietnice, ukochani, usuńmy każdą plamę ciała oraz ducha i pełni szacunku dla Boga doskonalmy się w poświęceniu. Paweł, mówiąc o obietnicach, odnosi się do tego, co napisał wcześniej, od 16 wersetu 6 rozdziału drugiego listu do Koryntian, gdzie napisał tak: Zamieszkam z nimi i będę wśród nich się przechadzał, będę ich Bogiem, a oni moim ludem. Dlatego wyjdźcie spośród nich, odłączcie się od nich, mówi Pan. Nieczystego nie dotykajcie, a ja was przyjmę i będę wam ojcem, a wy będziecie mi synami i córkami, mówi Wszechmocny Pan. Mając zatem takie obietnice, o których przed chwileczką przeczytałem, Paweł zachęca do tego Koryntian, aby usunęli każdą plamę ciała oraz ducha i pełni szacunku, czyli bojaźni dla Boga, doskonalili się w uświęcaniu, w poświęcaniu. Co to znaczy usunąć plamę ciała oraz ducha? Często myślimy o takiej czystości w Bogu jedynie w kategoriach właśnie oczyszczania wszelkich plam ciała, a więc takich grzechów, z którymi się zmagamy, grzechów, które widzimy. Ale Paweł tutaj również mówi o nieczystości, o plamie ducha, z którego również należy się oczyszczać, należy go usuwać. Taką plamą ducha może jest to, co jest głęboko w naszym sercu. Jakaś duma, jakiś legalizm, jakaś skupianie się na sobie, jakieś ego, jakaś nasza zarozumiałość, gorycz, nienawiść, którą bardzo często pielęgnujemy w sercu. Właśnie to wszystko są plamy ducha, które również wpływają na nasze ciało i skalają nasze ciało. Dlatego też Paweł zachęca, że pomimo tych wszystkich obietnic, które mamy, usuńmy wszelką plamę ciała oraz ducha w bojaźni przed Panem. Doskonalmy się w poświęceniu, a więc uświęcajmy się. Poprzez takie usuwanie tych plam z naszego życia uświęcamy się, zbliżamy się do Boga. To usuwanie tych plam z naszego ducha to jest, moglibyśmy powiedzieć, takie w aspekcie nawiązywania bliższej społeczności, takiej intymnej społeczności z Bogiem, co jest również przydatne dla naszej służby, w naszym codziennym życiu. Bóg nie oczekuje od nas, tak, abyśmy również patrzyli w głąb naszego serca, abyśmy również patrzyli w głąb ducha i oczyszczali się z tego, co jest przeszkodą w tej takiej bliskiej społeczności z Nim. Radości w Panu, pozdrawiam, do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.